Cześć, witam serdecznie na kanale BlackGemer, ja jestem Joel, a to jest Sniper dwa, odcinek czwarty. Zobaczmy, co dzisiaj nas spotka, jakie będziemy mieli misje do wykonania. Zapraszam na film.
Mainland, Razor.
Copy that.
No jesteśmy gdzieś na jakiejś plaży, w dżungli. Teren nieznany. Dobrze, więc idziemy wyznaczoną trasą i zobaczymy, co nas spotka. Nasze zadanie to jest śledzenie broni biologicznej. Prawdę mówiąc, no ja jej tutaj nigdzie nie widziałem. No, ale jak jest zadanie, to trzeba je wykonać. No proszę bardzo. I już nam się pojawiają cele. Tak, nasi przeciwnicy, nasi wrogowie.
Uniform beach is heavily guarded. Can you see any means of alternate egress to target? Over.
Negative. We're also picking up vehicle heat signatures near the tree line.
Powolutku, powolutku,
You need to carry out a clean assault from this position without causing an alarm.
żeby nas nie zauważyli.
Perfect.
Tak, teraz przyjmijmy dogodną pozycję, popatrzmy przez lornetkę, ilu tych wrogów tu się znajduje i gdzie się znajdują, a później powoli będziemy ich eliminować. O, proszę bardzo, jest snajper. Snajpera trzeba pierwszego zdjąć, żeby nas nie przechwycił. Jest trafiony, zatopiony, dobrze. Idziemy dalej. No, powiem wam, że u nas zima, a tutaj mamy piękne lato, morze, zatoka, palmy. Oj, powiem wam, że na takie wakacje fantastyczne to bym z miłą chęcią pojechał do ciepłych krajów teraz. Dobrze, wracajmy do naszej gry, nie rozpraszajmy się. Dobrze, kolejny cel poszedł. Następny. Jeszcze dwa zostały. Jeszcze dwóch panów gdzieś tutaj jest. Jest, jest. Jeden już jest. Nie ruszaj się. Dobrze, jeszcze jeden został.
All heat signatures in the house are cold. Take out the outpost.
Roger. Sweeping it now.
We have an update. Boat is docked. It appears to be resupplied.
Are friendlies being relocated? Over.
That's a negative. Packaging crew intact.
Hmm. Tego nie widać tutaj. No może obejdziemy go trochę i się przyczaimy w innym miejscu.
No już coraz bliżej jest. No więc będziemy się czołgać. Czołgać w chaszczorach, żeby nas nie zauważył. Tak naprawdę to nie wiemy, czy on jest na dole, na plaży, czy on jest na tym samym poziomie, co my w dżungli. Więc musimy powoli, powoli się do niego zbliżyć. Chyba jest. Tak, jest. Piękny strzał. Dobrze, to idziemy dalej. Zobaczmy, co tutaj jest. Czy coś jest do wzięcia? Nie ma nic. Nie, nie ma. Jak się rozglądam, w którą stronę iść, bo tak nie za bardzo było widać.
Razor three two, the package is entering a marina at the foot of a cable car station.
Tutaj strzałka pokazuje do góry.
This is your opportunity to gain some distance.
Copy that, uniform. Keep on him.
To nie za bardzo jak do góry po tych skałach można iść.
Giving it everything I got.
Trzeba zejść na dół. Dobra, nikogo nie ma, to możemy biec.
No, jakieś cele się pojawiają, przynajmniej na chwilę. Były i ich nie ma. To trzeba być ostrożnym. O, są, proszę bardzo. Z prawej strony ich mamy. Spróbuję trochę ich obejść i zająć dogodną pozycję, żeby ich z daleka eliminować. No, kilku to ich tam jest. Przynajmniej ze czterech, jak nie pięciu. Stąd niestety nie było ich widać, więc musimy się trochę do nich zbliżyć. Co za bardzo niestety mi się nie podoba. No już są tuż, tuż za rogiem. Powolutku, powolutku, po cichutku. Może uda nam się ich zaskoczyć. No, zaraz powinien być przynajmniej jeden cel na wprost naszej ścieżki. No proszę bardzo, cztery cele tutaj już widać. Na mapie są zaznaczone.
Be advised, U A V shows a weak signature atop the rock wall on your twelve.
Jakiś jeden u góry, w górnym lewym rogu. Pewnie jakiś snajper, ale dobrze, najpierw się połóżmy i poszukajmy go teraz. O, proszę bardzo, jak się chłopak zamaskował. No niestety, trzeba go zdjąć. Teraz staram się złapać kolejne obiekty. No niestety, no trochę, trochę te liście zasłaniają.
A i tak jestem w pozycji kucającej. No, na leżąco niestety nic już bym nie widział. Natomiast lepiej celuje się wtedy. No dobra, jeden, jeden chodzi sobie. Jest i drugi.